W ten straszny czas zarazy możemy czuć się bezpieczniej dzięki ofiarności dziewczyn ze służby zdrowia. Myślę, że realizują w ten sposób misję swoich poprzedniczek, sanitariuszek z czasów Powstania Warszawskiego.
Jak mumia wyglądam, jak mumia się czołgam korytarzem. Tak brzydko, a ja brzydoty się brzydzę, brzydko mi jakoś w tym białym czepku, ale bez niego czuję się gorzej. Noc dyżurna wciąż bywa trudna. Mknę do was uśmiechem, uśmiecham się nie pod nosem, tylko szeroko dla was i dla nas się uśmiecham. Wycinam ten uśmiech z amerykańskiej pasty do zębów. Uśmiechać się wąsko to brzydko. Brzydko dla pacjenta. Wszyscy jesteśmy pacjentami lub byliśmy, albo będziemy. Na oddziale jest tak nazbyt tęczowo. Żółkniejemy. Bledniejemy. Czasem wstajemy, a innym razem nikogo nie można podnieść. Siostro! Śmierć jest brzydka, siostro! Zabierz śmierć, siostro, matka ci umiera! Trzy razy siostra. Gdzie bracia? Noc dyżurna wciąż bywa trudna. To ciało jakieś plastikowe. Plastikowe ciało, które ktoś połamał i podpalił. Śmierdzi ta śmierć, mamo. Nie ma czym oddychać. Noc dyżurna wciąż bywa trudna. Niosę przed samą sobą pościel. Dużo pościeli dla was niosę, nikt nie rozbierze mnie z duszy, bo zrobiłam jej zastrzyk, a potem nałożyłam puchową kołderkę. Splamiłam swój biały kołnierzyk. Mam takie brzydkie ubranko, wypierz mnie, mamo. Noc dyżurna wciąż bywa trudna.
O, to piosenka, która miała pojawić się w spektaklu, którego nie ma. Rok 2020 miał być fuzją położniczo-artystyczną. Miałyśmy wraz z mamą i jej koleżankami robić spektakl teatralny. No ale obie liczymy na to, że będzie i będziemy mogły opowiedzieć wspólnie o trudzie tej pracy, ale także o jej dobrych i pięknych aspektach.
W związku z tym, że jestem jedną z bardzo niewielu osób, które odwiedzają zarówno kobiety ciężarne, ich rodziny w tym okresie, w związku właśnie z pandemią, to oczywiście zostały wprowadzone dodatkowe środki higieny przede wszystkim. Główną różnicą jest to, że wszystkie wizyty przebiegają w maseczkach. Maseczkę muszę mieć obowiązkowo w trakcie całej wizyty ja. Rodzice dziecka mogą, ale nie muszą. Miałam pacjentkę z Indii, do której przyleciał tata, a mama już nie zdążyła dolecieć, więc mama została sama w domu w Indiach na 4 miesiące, zdaje się, i potem oni dopiero wszyscy razem zdecydowali się polecieć z powrotem do Indii. I teraz aktualnie nie ma ich od kilku miesięcy w Berlinie i też na nich czekam. To teraz ten zakaz odwiedzin w szpitalu spowodował, że kobiety były otoczone położnymi i innymi kobietami w tej samej sytuacji co one. Więc jeśli kapało z nich mleko, krew, a dzieci krzyczały, to powiedzmy, że one mogły się tylko nawzajem wspierać. Nie było takiej sytuacji, żeby ktoś się kogoś wstydził, czy był zmęczony, nie mógł zgasić światła. Także te pobyty na oddziałach położniczych zwykle naprawdę były takie przyjemne.
Jeśli mam mówić o problemach pielęgniarek i położnych w porównaniu z okresem sprzed pandemii do aktualnej sytuacji, to wiele tych problemów to są te same problemy, z tym, że w tej chwili one są po stokroć większe, trudniejsze i chyba niemożliwe do rozwiązania.
I wszędzie śmierć, śmierć, śmierć. I wszędzie śmierć, śmierć, śmierć.
W tym miesiącu zmarły 3 pielęgniarki, u których potwierdzono COVID. I jeszcze mamy informację o 2 osobach, którym nie potwierdzono COVID-u, ale to są dwie sytuacje takie z Kościana i z Tarnobrzegu, że pielęgniarki po dyżurach wróciły do domu i po prostu padły, były reanimowane bezskutecznie.
Boimy się wracać do domu po dyżurze, bo często jest tak, że pacjenci są podejrzani, przyjęty jest pacjent podejrzany o zakażenie, ma wysłany wymaz, ale ten wymaz przychodzi następnego dnia, czasami za 2 dni. Także my idziemy do domu, mając świadomość, że być może doszło do zakażenia, bo na co dzień w tych oddziałach tak zwanych niekowidowych nie mamy takiej ilości masek HEPA, żeby się zabezpieczyć. Używamy masek chirurgicznych. Oczywiście je nosimy, oczywiście je stosujemy, ale jak wiemy, one nie zabezpieczają przed wirusem, więc my nie wiemy, czy my się nie zaraziliśmy i czy nie przeniesiemy tego wirusa na nasze środowisko domowe.
Skarbie?
No cześć mamuś, jak tam?
No ja ujemna, Tomek dodatni, widzisz.
A, czyli ty masz ujemny.
No, no tak.
A ile w tej chwili w ogóle pielęgniarek i położnych jest na kwarantannie?
Dane z ubiegłego tygodnia dotyczyły ponad 3000 osób. 6 osób przebywało w szpitalach, ale powiem, że to jest tak dynamiczna sytuacja, że ona się zmienia z dnia na dzień, o ile chodzi o naszą grupę zawodową, tak samo jak po prostu raporty są codzienne. Mówię wprost, my mamy bardzo dużą blokadę ze strony pracodawców, aby ujawniać informacje o osobach, które są zakażone, o osobach, które przebywają na kwarantannie, a nawet powiem, że w stosunku do medyków tej kwarantanny często się nie stosuje. Po kontakcie ze względu na zbyt ograniczoną kadrę w szpitalu mówi się do nas, że no nie podlegamy tej kwarantannie, byliśmy w maskach jednorazowych, zabezpieczeni, więc możemy dalej pracować z pacjentami.
Miałyśmy nagrać materiały w szpitalu. Miałyśmy opowiadać o cudzie narodzin, a tymczasem musimy opowiadać o problemach i borykaniu się ze śmiercią. Oto moja mama i kilka ujęć z jej pracy zawodowej przed COVID-em.
Upije i po każdej piersi pozwala teraz rosną, mimo to potrzebuje smoczka i ona nie jest w stanie spać.
Więc
Co chwilę jak jej wypada smoczek, to się budzi.
to jest dzieciątko Joasia, ładnie. Ale więc to jest dzieciątko wczoraj urodzone. Także początki takie są, kochanie. Także dziecko do 24 godziny, potem ona zaczyna być aktywna. A że cały czas przybić piersi, to jest prawidłowo, bo to jest ssak. Także on jej by najbardziej pasowało, jak ona by leżała obok pani, tak jak każdy ssaczek. Pociągnie, pociągnie, odstawi się, pociągnie, pociągnie, odstawi. Ja zobaczę, czy pani już pojawia się siara, tak, bo to jest mleko wstępne, które jest do 7. doby. Jest to siara pełnowartościowe mleko, tylko ono jest mniej kaloryczne, ma więcej ciał odpornościowych, czego dziecku w tej dobie życia potrzeba. Ja zobaczę, jak tu jest. I dlatego, że odruch ssania tutaj zabezpiecza, tak można trochę go oszukać. Ja nie jestem zwolennikiem, ale no można, tak żeby pani trochę te piersi, żeby piersi odpoczęły, nie dajecie sobie rady.
No właśnie, bo teoretycznie nie dajemy sobie rady po prostu.
A tutaj możemy tak trochę zobaczyć. Ja sobie tutaj nacisnę. Jeżeli pani podaje, tu kochanie miejsce wytrysku mleka, no pięknie, proszę pani. Pani ma pełno mleka. Tylko tu musi pani podawać, tak? On tu musi, jak ma na imię bejbiczek?
I aż.
Ach, Joasia, widzicie, już mam tam się na... Dobrze. To tu musi pani tak głęboko jej podać, żeby tu Joanna pompowała. Proszę zobaczyć. Pięknie leci.
Mhm.
A początki są takie, ona się teraz będzie, proszę pani, coraz więcej najadała i te przerwy pani będzie miała dłuższe. Tak to działa. Także jak wytrzymujecie te 48 godzin, to potem już bywa coraz lepiej. A u pani jest pięknie, bo warunki pani ma. Nie trzeba ani kapturków, brodawki pięknie wykształcone i siara pięknie leci. Także tutaj widzę u pani pełen sukces laktacyjny. Także nie ma się absolutnie do czego przyczepić.
Mhm, bardzo.
Pani macie jakieś pytania jeszcze? Które dzieciątko to jest Pani? Drugie. Pierwsze Pani też karmiła piersią? A teraz Pani chce karmić?
No próbuję, ale ma więzidełko krótkie i...
I trochę gorzej chwycić, tak? Ale tu już koleżanki pewnie Pani pokazywały też, tak? Z kapturkiem, no dobrze, no to dobrze. Jak Pani chce karmić, naprawdę wygodnie. Przede wszystkim, proszę Pani, to jest wygoda, tanio, pod ręką. Działa to jako profilaktyka raka piersi, raka jajnika. Dla dziecka jest to jest również ochrona przed otyłością w wieku takim dojrzewającym, także to jest absolutnie same. A dla Was odchudzanie, dla niego, że nie będzie tyło, czyli nie będzie miało skłonności do tycia, co jest ważne teraz, bo ta dieta jest taka różna. A dla pań to również działa jako odchudzające, także same aspekty, myślę, życia karmienia naturalnego są jako pozytywy, także absolutnie zachęcam Pani do karmienia naturalnego. A niech Pani pokaże jeszcze tutaj, jak to zobaczę tu u Pani. Hej, jak masz na imię? Jak ma na imię?
Alan.
Alan?
Alan, mhm.
Alan. Aha. To już nie będę, jak już koleżanki widziały, no ale jak przez kaptureczki to rzeczywiście wygodnie, bo tę brodawkę ma.
Tak.
A niech Pani pokaże, jakie są brodaweczki.
On.
Kapturki dobrze działają, bo też Pani brodawkę wyciągną, także... O, Pani ma dobre warunki. Nie są złe. Ale tu już mleczka jest dużo. Kiedy Pani rodziła?
Wczoraj.
Wczoraj? No właśnie, bo ja widzę, że piersi są już takie ocieplone, pięknie leci. I wie Pani co, żeby go nawet zachęcić do ssania, może Pani delikatnie nakapać do kapturka. To wtedy już on już widzi, że nie ma takich pustych przelotów, jak już bo kapturki są małe. Delikatnie kilka ruchów, żeby Pani napuściła mleczka do kapturka, wtedy to pięknie działa. I wtedy go zaaspiruje i on od razu chętnie, pięknie ssie. Tak? U Pani wszystko ok?
U mnie wszystko okej, tylko czasami mocniej ciągnie, nie?
Tak? Który
To jest normalne.
mocniej ciągnie? No tak, proszę Pani, tak, jak chwyci, no także dlatego pani co, no ważne jest, żeby dziecku pierś podać. Nie żeby, jak Pani mówicie, że dziecko pierś chwyciło, dziecko chwyta pierś tak, jak Pani podajecie. Wy podajecie dziecku jedzonko. Tak jak potem będziecie podawały na talerzyku, teraz podajecie pierś. I to jest jego jedzenie i dlatego dziecku trzeba podać pierś, nie że ono chwyta. Bo ono chwyci tylko tę część, która wystaje, wystaje brodawka, także to nie będzie dobrze.
No, jadła już.
Jadła, tak? Dobrze, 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 dobrze. Blanka, dobrze, Blanka. Wczoraj Pani też rodziła wigilijne dzieciątka.
Też wczoraj, my wszystkie.
No to wiesz, to jest początek, kochani. Także wiesz co, a niech Pani pokaże, jakie są warunki, tylko zobaczę, czy tu u Pani, bo tu Pani rzeczywiście macie okej. No. No. Czapeczki macie no pięknie, proszę Pani, pięknie, także nie, no to Pani ma super warunki. I tutaj musi Pani Blankę podawać, żeby tu ciągnęła, tak?
Żeby cały, no tak, no.
Tu, kocha, tak, tak, bo tu jest miejsce wytrysku mleka. Tak jak Panią zawsze pokazuję i uczulam, to co wystaje, to na tu. I tu będzie Pani pompowała, brodawkę Pani zmasakruje, a nie będzie efektu. Także ona musi pompować tutaj, żebyście Pani wiedziały, że zawsze dziecku trzeba pierś podać dobrze. I jak podacie pierś dobrze, to on zachwyci, jak podacie. I to jest pewien sukces. Takim chwytem albo w kształcie litery C, tak, albo takim chwytem papierosowym. To obydwa są prawidłowe. Tak, żeby naprawdę jak najwięcej otoczki uchwyciły. O, i jak Pani mówi, że rzeczywiście trochę, jak Pani zauważyła, że przy odejmowaniu gazów troszeczkę zaczyna płakać, to w ten sposób to działa. Wiesz, dziecko wycisza i Ty jeszcze głęboko oddychasz przeponą, to wtedy go ładnie swoim brzuchem masujesz jego brzuszek. Wiesz, i to fajnie działa, ale widzę, że jest spokojny, to już nie będziemy was tutaj...
No, ale widzisz, myśmy tam nie słyszeli trochę, ale ładnie pani ma dobre warunki, także on pięknie już chwyta, bo już to żeśmy opracowali i to opracowałyśmy, także to widzę, że on jest chętny, także może pani go w ten sposób, tak ja pani go położy i może pani go tak fajnie pomasować i wtedy jak będzie już, zawsze zabezpieczać główkę, żeby była sztywno, ale to on może spokojnie na pani ramieniu, także jest tak, jedną trzymać, a tą taką spokojne ruchy, proszę pani.
Okej, tak. Okej.
O, to może pani sobie, jaką fajną czapkę ty masz tu takiego, widzisz, krasnala, widzisz, masz, no bo tak, o i tą, tak, ale nie, o tak, o, troszeczkę wyżej po plecykach, tak jest, tak jest.
Mhm. No, krasnala. Aha.
I może pani głęboko też oddycha jeszcze, spokojnie oddychaj głęboko, to wtedy swoim brzuchem masujesz jego brzuszek, wiesz, że to fajnie działa. No ale tu widzę, że fajnie już szybko nauczyliście się siebie nawzajem, także no właśnie.
Próbujemy się uczyć.
<laughs> Ale wychodzi wam, wychodzi, jest chętny pani też, jak pani jest otwarta, chce pani karmić piersią, to będzie stuprocentowy sukces, proszę pani, także. Tak, to jakieś pytania, czy cokolwiek się dzieje z dzieciątkiem, to proszę dzwonić, a jak jakaś proza życia, tabletkę, to proszę podejść, ja tutaj do pani, z panią jestem do godziny 18:30 jeszcze. Hej. Zobacz, jak fajnie się śmieje, zobacz. Lubię czasami tak, no, no dalej, no pięknie, no. Widzisz, jak ładnie się śmieje? <laughs> I co, Jasiu, pojemy troszkę? No poprzyciągaj się trochę tak ładnie, no łapeczki powyciągaj trochę, no. Hej. <laughs> Super jest. O, dobrze, co?
O.
Spróbujemy? A niech pani wyjmie pierś, zobaczymy, czy zaskoczy.
Mhm.
Byłoby dobrze. 3 godziny przerwy już jest, wiesz. Także dziecko karmić na żądanie, ale nie mniej karmień musi być niż 8 na dobę, proszę pani, żeby pani wiedziała. I w nocy dziecko karmić jest bardzo istotne, tak? Do utrzymania całego cyklu laktacji. Także w nocy absolutnie zegarek nastawiać. Myślę, że zegarkiem on będzie, ale jeżeli by przespał, to żeby pani też miała tę czujność i dziecko w nocy absolutnie przystawiać do piersi. To jest bardzo ważne, nie? Bo pani najprawdopodobniej pójdzie do chaty, żeby pani jak najwięcej tych informacji od nas odzyskała, prawda? Żeby pani wiedziała. To jest pani pierwsze dzieciątko, także... No i co, Janek? Mama się ładnie ułoży. Dobrze. Mhm. O, dobrze, Aniołku, tak.
Mhm.
I teraz pokaż. No zobacz, jak ładnie, zobacz.
Teraz z której piersi?
Pięknie ziewasz. No z tej, Aniołku. Zawsze jest taka zasada, że się karmi z tej, na której się leży, Aniołku, bo tak byś nie dała rady.
Z tej, tak? Aha.
Także jak z jednej, no to przekulnie się z drugiej.
Mhm.
Także zawsze jest taka sama zasada, tak. No i dobrze. I tą ręką pani podaje, a ta powinna tutaj trzymać, żeby był brzuszek do brzuszka i żeby pani go tutaj asekurowała w ten sposób, tak to działa.
Mhm.
A tą ręką pani podaje pierś babykowi.
Mhm.
Lub łapeczka jedna może być.
Okej.
Zobacz, Jasiu, co mama tutaj, super. No tak, o tutaj ładnie, tak jest, no ładnie, no tak jak pani już wcześniej zrobiła, ale jak najdalej, tak, żeby co najmniej, tak jak mówiłam, centymetr do toczki, tak?
Mhm.
One są dosyć takie, no poczekaj, one są takie, o tak, Jasiu, poczekaj, tak, wiesz co, kochanie, byś musiała koszulę mieć potem do karmienia taką, wiesz, bo wiesz, położnica taka, że co najmniej do połowy, wiesz, żebyś te piersi miała dyspozycyjne, nie?
Okej. Mogę ściągnąć w razie co ten. Tak, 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 tak.
Tak, dobrze, kochanie, no zobacz.
No tutaj, tu Jasiu, zobacz, no, tak, tak. O, i najlepiej drażnić przestrzeń między noskiem a górną wargą. To pewnie już koleżanki mówiły, a jak nie, tak.
Aha, okej.
I wtedy jak zrobi szeroką buzinkę, tę dolną wargę, taka właśnie, jak ja to mówię, murzyńską, to wtedy dziecku podajemy. Bo one są takie, no, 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 jeszcze troszkę. Tu, ja trochę może mu kapnę, żeby Jasiu zobaczył, co to dobrego u pani leci. Mhm. O, widzisz, pięknie. No tak, tak, bo tak musi, wiesz, to bo one są już przepełnione.
Wiem, wiem, wiem.
O, tak, tak. No, Jasieńku. Hmm. <laughs> No jeszcze, o teraz tak. No. I co, Jasiu? No. Tak, tak, tak. No i teraz trzeba ssać, wiesz, no. I co? Nie, nie, nie. O, nie, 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 nie. Teraz jest okej, dobrze. Tak, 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 tak. No i dobrze, no i dobrze. Tak, super, pięknie ciągnie, policzki się wypełniają, bardzo ładnie pompuje, książkowo, kochanie. I tak się, jak należąco, to jest zasada, że brzuszek na brzuszka. Brzuszek do brzuszka i dlatego środki przeciwbólowe brać, żeby mogła pani się swobodnie w łóżku przewracać, kochanie, tak? O, i tu może być tak.
Ja sobie tak zobaczę właśnie.
No potem go tam, jak już się naje, to potem go ładnie do łóżeczka włożymy.
Mhm.
Pompowanie to jest ciężka praca, także kilka sekund można mu pozwolić odetchnąć, a jak nie, to taki, o, taki język, ruch pod języczek, wiesz, i wtedy on zaczyna chętnie ssać, nie?
Mhm.
O, zobacz, jak ładnie pompuje całą sobą, bardzo książkowo, pięknie. Się śmiejemy, że to jest najstarszy noworodek.
Stary.
Tak jest, stary, to już jest stary noworodek. <laughs> To jest stary noworodek. Także dobrze, dam pani zalecenia, a tu jest fajnie, no. Dobrze, ale widać różnicę. Widać różnicę, zobacz, że 13, no, jak tam, no, no właśnie. <laughs> No zobacz, no nie, no jest inny wzrok, tak jest, tak, tak, o tobie mowa. Tak jest, no tak, tak.
Może warto czasem się zastanowić, kiedy narzeka się na pracę pielęgniarek i położnych. Może warto się wtedy zatrzymać i pomyśleć nad tym, że one starają się robić wszystko, co mogą, ale czasem fizycznie nie mają już siły. Po prostu. Bądźmy zdrowi.